Cześć! Już 21 listopada kumuluje się kilka okoliczności. Po pierwsze, wypada standardowe spotkanie wewnętrzne Klubu Rzeszowskich Przedsiębiorców, czyli klubowicze spotykają się po to, aby pracować nad swoimi biznesami, nad sobą, nad rozwojem, żeby się lepiej poznawać na tym naszym rzeszowskim terenie biznesowym. I to jest ta jedna okazja. Drugą okazją jest Światowy Tydzień Przedsiębiorczości, w trakcie którego właśnie to nasze spotkanie będzie się odbywać. I teraz łącząc te dwie okoliczności, zrobiłem inną formułę spotkania klubowego. Czyli z jednej strony jest ono standardowym, ale z drugiej strony jest ono wyjątkowym. Trzecim powodem, że będzie to wyjątkowe spotkanie, będzie miejsce tego spotkania, ponieważ spotkamy się w Instytucie Kariery Przedsiębiorczości i Rozwoju, który utworzyłem i który funkcjonuje na terenie Rzeszowa, po to, aby w tym miejscu każdy z nas, już nie tylko przedsiębiorcy, ale każdy mógł pracować nad swoją karierą, nad tym, co robi w życiu. Czy to jest biznes, czy to jest praca zawodowa, czy to jest po prostu rozwój osobisty. I tym oto sposobem kumulacja tych dwóch okoliczności i tego miejsca spowoduje wyjątkową wyjątkowość tego wydarzenia. Po pierwsze, formuła będzie niby taka sama, ale jednak trochę inna, ponieważ spotkamy się po to, żeby standardowo popracować, natomiast tak naprawdę w większym stopniu zależy nam, żeby nas odwiedzili goście, żeby nas można było zobaczyć. Nie jest to też formuła otwarta, jaką robimy raz na kwartał, ponieważ to jest zupełnie inny rodzaj naszego spotkania. Ono będzie w klimacie spotkania wewnętrznego, ale z zaproszonymi gośćmi, także każdy, ktokolwiek zechce, może przyjść i to całkowicie bezpłatnie. Standardowo nasze spotkania to jest inwestycja 50 zł na pokrycie kosztów organizacyjnych, cateringu. Natomiast z racji, że nie spotykamy się w jakimś lokalu, a spotkamy się tutaj, w miejscu, które właśnie jest Instytutem Kariery Przedsiębiorczości i Rozwoju i to tutaj będziemy rozmawiać, więc nie generuje nam to dodatkowych kosztów, więc spotkanie jest całkowicie bezpłatne, a dodatkowo odbędzie się ono w formule Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości, więc po to, aby Cię zainspirować, aby Ci pokazać, w jaki sposób pracujemy, w jaki sposób działamy, może zaciekawić się tym, co robimy na rzecz przedsiębiorców w Rzeszowie, zapraszam Cię na to spotkanie, ale zarejestruj się już teraz, ponieważ miejsca są ograniczone. Jest to spotkanie bezpłatne, jest to spotkanie dla każdego, kto tylko zechce, trzeba się tylko zarejestrować. No i cóż, jeżeli się zarejestrujesz i przyjdziesz oczywiście, to widzimy się już 21 listopada na ulicy Śniadeckich 2 w Rzeszowie w Instytucie Kariery Przedsiębiorczości i Rozwoju na spotkaniu Klubu Rzeszowskich Przedsiębiorców W ramach i w trakcie Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości, więc potrójna kumulacja przedsiębiorczości. No i oczywiście Ty, jeżeli jesteś osobą przedsiębiorczą, bądź taką, która chce się nauczyć tej przedsiębiorczości, ponieważ przedsiębiorczości można się nauczyć, więc w środowisku przedsiębiorców i osób, które lubią rozwój, które lubią pracować nad sobą i swoimi biznesami, będziemy dyskutować o tym, co możemy dla nas zrobić. Do zobaczenia, cześć!